Witam serdecznie na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Słuchajcie, pogoda jest jak na piątek cudowna, po prostu deszcz, wilgoć, yy, zimno, wieje, no po prostu nawet deszcz <laughs> leje lekko z ukosa, jak w Szkocji po szkocku. Słuchajcie, ale nic to, nic to. Wybrałem się dzisiaj na grzyba, którego rzadko kto zbiera, rzadko kto zbiera i rzadko kto zna. Grzyb fioletowy, piękniutki, powiem wam, a jaki? Za chwileczkę zobaczycie sami, bo właśnie on tutaj rośnie. I zaraz wam go pokażę. Właśnie grzybek. O tym grzybku wam chciałem powiedzieć dzisiaj. Widzicie? Jest co to za grzybek? Piękny fioletowawy grzybek. Gąsóweczka fioletowa. No i kochani, grzyb jadalny, ale po obróbce termicznej, jak większość grzybów, słuchajcie, na przykład ulubiony podgrzyb brunatny niektórych jest trujący surowy, tak kochani, trujący. Tylko jak go poddacie obróbce termicznej, będzie się nadawał do konsumpcji. Tak samo jest z gąsówką, ale powiem wam, tak pachnie pięknie, że normalnie szok. Ja ją marnuję głównie, również ją mrożę. Tnę sobie na te większe, na kwadraciki. W zupie lekko słodkawy czy w occie, no to są idealne. Takie, moi kochani, gąsówki fioletowawe, piękne grzyby. Zapraszam Was oczywiście na nowy film. Ciągniemy, słuchajcie, z aparatury mamy zabawę. Tutaj, kochani, już jest tyle, w koszyczku już jest tyle, a tutaj takie sztuki. Tu jeszcze dwie zgoliłem. Jest jeszcze dużo lejkowca, choleweczki, lejkowca dętego, ale lejkowiec zostanie nie na dzisiaj, bo jest mokro. Przyjdę, bo będzie go dużo. Widzę, że jest go w ogóle dużo w lesie. Cały las praktycznie lejkowcem zawalony, więc będę go zbierał, jak będzie fajniejsza pogoda. A yy, słuchajcie, gąsóweczkę nie odpuszczę dzisiaj, nie odpuszczę, bo już są duże, duże te gąsówki. Tak, takie sztuki. Tutaj jeszcze chyba następne. Zobaczcie, jakie piękności, jakie piękności. Tak jak mówię, jest grzyb fantastyczny, słuchajcie. Fioletowe grzybki, ale piękności. A jak pachną, przepięknie pachną. Przepięknie. I smakują również fajnie. Konsystencja taka jest tego grzyba, taka mięsna, że tak powiem. O, fajnie się go je, chrupie fajnie. No jest dobry, powiem wam, jest dobry. Ja w tamtym roku troszeczkę przyspałem, coś tam trafiłem, jest film oczywiście na kanale, zapraszam. Ale w tym roku już pilnowałem. Byłem kilka dni temu, było dużo młodych, a dzisiaj jest dużo już starszych, że tak powiem, owocników fachowemu grzybków. O, popatrzcie się. Te większe oczywiście pójdą, te brzydsze pójdą do mrożenia, na zupki, a te, ależ pachną, te mniejsze do słoika. Są wyborne. Są w słoiczku wyborne, są wyborne w słoiczku. Dobra, na kupeczkę tu jest tyle. I tutaj jeszcze gdzieś widziałem, tu są następne. <laughs> Statywik. Proszę ja was.
I tutaj jest też bysior. Popatrzcie się, jaki bysior. Piękny, piękny bysiorek. Jest fajnie dzisiaj trafiłem. Mimo tego deszczu, tej paskudnej pogody, ale jest, powiem wam, super. Jest, są jeszcze opieńki. Tak jak mówiłem, jest dużo, właśnie dużo cholewki. Ale te grzyby nas dzisiaj nie interesują. Interesują nas te grzyby. Dobrze. Przerwiemy, przepatrzymy. Aha, i czy jeszcze możecie go pomylić, tego grzyba? Oczywiście możecie go pomylić. Z czym go możecie pomylić? Z, słuchajcie, tego grzyba zaraz, czekajcie. Wezmę noża, żeby go przekroić jednego. I wam pokażę, jak wygląda.
Pokażę, jak
Czy go można pomylić? Tak, można go je pomylić z zasłonakiem. Zasłonakiem, nie zasło, zasłony i akiem, tylko zasłony przez ny, bez i. Zasłonak fioletowy, ewentualnie jeszcze wonny. W ogóle tych zasłonaków, powiem wam, to jest chyba, jak dobrze pamiętam, z pięćset sztuk, <laughs> pięćset rodzajów tego grzyba. Dużo, dużo. Może nie jest jakoś trujący bardzo. Niektóre źródła podają, że jest lekko trujący, niektóre, że nie. Ogólnie jest gorzki. Podobno ja nie próbowałem, więc nie będę się tutaj yy, wypowiadał w tej kwestii. Natomiast nie jemy, jak jest niejadalny i tyle. Tak wyglądają piękne, powiem wam, sztuki. Popatrzcie się. O, już jest tyle. Blisko tutaj domku, niedaleko. Miałem wziąć biśkę, ale tak leje, powiem wam, że oszczędziłem jej tego, chociaż po prostu się tak wyrywała, czuła to, że do lasu idę. Chciała za wszelką cenę ze mną iść, ale mówię, nie, Bibuś, nie. Będziesz cała mokra. Dobrze, jest tak tyle. Jak na razie. Nie ma co narzekać. Lecimy, moi kochani, dalej. Dalej, dalej, dalej.
W międzyczasie
Oczywiście pamiętajcie, żeby rypnąć w dzwonek prawy dolny róg. Bang, bang. Zaznaczacie wszystko i to wszystko będziecie dostawać powiadomienia o nowych grzybach. A jeszcze na borowiki w tym roku pójdę, bo jeszcze wiem z doniesień, że jakieś się trafiają. <laughs> Więc na pewno będą jeszcze borowiki i nie tylko. Dobra, lecimy, moi kochani. Pum, dalej. <laughs> Mamy kolejne. Kolejne gąsóweczki, popatrzcie się. Jakie fajowskie. Jakie fajowskie. No, są sztuczki. Powiem wam, piękności. Piękności w tych liściochach. Jest ich tu sporawo. Tu widzę następne. O, czekajcie, taki bysior tu jest jeden. Tam jest druga, ale czekajcie, na kupeczkę damy. Na kupeczkę. Tutaj, gdzie ta nasza kupecka jest? Tu jest nasza kupeczka. Na razie na kupeczkę będziemy zbierać. O. I będziemy za chwilę obierać. Ale powiem wam, warunki są no, nadzwyczaj skrajnie mokre, że tak powiem. Dobra, lecimy dalej.
Kolejne młodzieniaszki. O, tutaj. Popatrzcie się, jakie młodzieniaszki. Młode, fajne. Tutaj zasłonaki mają jeszcze fioletowe taką siateczkę jakby tutaj taką, o, jak opienka coś młoda. Także też je można po tym rozpoznać, że, że to nie gąsóweczka. O, te dwie, te trzy. Biereta oczywiście. Piękne. Deszczyk pada po szkocku, nawet <laughs> letko z ukosa, a my takie sztuki. Tego, moi kochani, przyszedłem. Właśnie dla tych grzybów. Popatrzcie się, jakie piękne sztuki. A wiedziałem, że byłem tydzień temu. Były już trochę powyra... Znaczy, były tydzień temu małe, nie? To wiedziałem, że już teraz będą piękności. Dlatego mówię, deszcz, nie deszcz. Trzeba po prostu przyjść. Popatrzcie się, jakie, jakie piękne sztuczki. Ajajajajaj. O, tak. Tak, proszę ja was. Zobaczcie, następna. Cyk, no są piękne. Fantastyczne. Tu coś, tu jest gołąbka. Ale taka zarta. Dzisiaj mnie interesuje ten grzyb. Ten grzyb, nawet lejkowiec, powiem wam, jest, ale na lejkowca przyjdziemy później, bo w innym terminie. Dlaczego? Dlatego, że on jeszcze będzie, a gąsówka ma teraz swój wysyp właśnie, dlatego. O, popatrzcie się, jakie piękne sztuki. <laughs> W tą, w tą ciaparagę taką, gdzieś tu jeszcze gdzie są następnie. Są gąsóweczki piękne. Będzie marynata, będzie. Będzie też mrożonko na zupkę. Też fajnie jest go zamrozić. O, dobra. Damy na razie tutaj. Słuchajcie, tak jest. Jest pięknie. Przejrzymy. Zobaczymy, czy coś jest, czy coś nie ma. Jest kolejna gąsóweczka. O, piękności. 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 Zionek. Takie dwie sztuczki. Psztryk. Tym razem mam nóż psztryk. O, dwie sztuki bierzemy. I kolejne. I kolejne, słuchajcie. Tak, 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 tak. Buczyna widać. Po prostu, że jesteśmy na buczynie. A tutaj takie piękne sztuki. I widzicie, że one są już w większości duże. Te gąsóweczki. Bo <laughs> podrosły po prostu przez tydzień. Tu jeszcze są, tak. A ta to puzon, a tą, ta może być. Tamta puzon. Dobra, obierem, przebierem i lecimy tu. <laughs> Troszeczkę wyżej. Są trzy. Ta puzon. Ta, no może być. Takie brzydsze pójdą po prostu do mrożenia. Ależ nie, proszę ja was, ależ nie. Muzyczka. Proszę ja was. <laughs> Muzyczka z góry. To by trzeba było obczyścić trochę. Przyschną te liście. Kurde, tak. No ładnie. Ale pachną. O panie, jak pięknie pachną te gąsóweczki. Naprawdę.
Ajajaj. Zapach jest, powiem wam, prim sort. Dobrze, kochani, będę już kończył, bo nie dość, że mi w gumiokach klupie, to jeszcze i za przeproszeniem w pupie, żeby nie mówić brzydko. Słuchajcie, jeszcze tutaj takie, jeszcze takie się na osobne gąsóweczki trafiły. Ja się będę z wami żegnam, bo po prostu jestem cały przemoczony. Zbierajcie tego grzyba, ale oczywiście jeżeli będziecie wiedzieć, że to jest gąsówka fioletowa. To wygląda, moi kochani, fioletowe grzybki. Dzisiaj w piątek, w piątunio, chyba dwudziesty czwarty standardowo. Napiszę w opisie, który dzisiaj jest. Jest tego tyle. Fajnie się udało zgolić mimo tej brzydkiej aury. Ach, zapach jest fantastico, fantastico. Dobrze, kochani, lecę do domu. Trzymajcie się. Buźka, cześć. Teraz jeszcze dojścia w tych klupiących gumiokach. I nie tylko. <laughs> Dobra, teraz kurde, jak ja dojdę do domu taki cały przemoczony. Lecimy, lecimy.